Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam lekki materac do spania i odpoczynku. Musiałem wymienić mój stary materac, który był wąski. Ciężko go było napompować, no i jeszcze ciężej wypuścić z niego powietrze. Tu jest zdecydowanie lepiej, jest szerszy i lepiej wszystko działa. I mam nadzieję, że działać będzie. Dostajemy go w takiej formie, zapakowany, ze sznureczkiem, ze stoperem. Waga kompletu to pięćset czterdzieści siedem gramów. Po spakowaniu, tak jak teraz, wymiary mniej więcej dwadzieścia trzy centymetry na dziewięć centymetrów. No jeszcze można go tak bardziej spłaszczyć trochę, więc nieco mniej zajmuje miejsca, a tak jak jest włożone luźno, to tak to wygląda. Woreczek jest dobry, dobrze zrobiony, dobrze uszyty, jest taki luźny, więc zawartość luźno tutaj wchodzi, nie trzeba się siłować, jak to jest na przykład czasami z innymi rzeczami. Marka, jak widać, jaka, chińska oczywiście. Jest to dostępne w trzech kolorach: zielony, pomarańczowy i niebieski. Mój jest właśnie, powiedzmy, dwukolorowy, czyli zielony w połączeniu z czarnym, chociaż miał być zielony. No ale jest ok. Nie wiem, czy tamte inne kolory też będą takie dwukolorowe, czy tylko ta właśnie zewnętrzna strona jest tego koloru, a spód jest czarny. Nie mam, to więc się nie wypowiadam. Stopień izolacji cieplnej tego materaca to dwie i dwie dziesiąte, więc raczej nadaje się tylko na cieplejsze noce. Zdecydowanie nie należy jego używać zimą, chyba że w połączeniu z jakąś dodatkową matą izolacyjną. Jak to wszystko w środku wygląda? No tu jest akurat właśnie tą ciemniejszą stroną. Mamy szeroki dopływ powietrza. Łatwo się pompuje, zdecydowanie szybciej niż w przypadku tego mojego starego materaca. Można używać pompki albo takiego specjalnego worka do pompowania. Na ten temat to będą zrobione osobne materiały. Tu dzisiaj będę pompował własnymi płucami. Chociaż teoretycznie nie powinno się tak robić, aby nie wpompowywać zimnego, mokrego powietrza do środka. No ale raczej tam nic nie powinno się stać.
Materiał, z którego to wykonano, to nylon T P U, czyli takie połączenie nylonu oraz termoplastycznego poliuretanu. No oczywiście należy uważać, gdzie ten materac napompowany kładziemy, żeby nam się to nie przebiło, bo jednak jest to zrobione z dosyć cienkiego materiału. No jak to będzie się sprawować, to wyjdzie troszeczkę później, jak to zwykle bywa. Co dostajemy jeszcze oprócz samego takiego materaca. Jak mówiłem, jest to komplet. W komplecie mamy jeszcze dwie łatki. W razie czego jakbyśmy podziurawili, mamy takie dwie sztuki. No to są naklejane, jak widzę. No w innych materacach widziałem, że była łatka plus klej. Tutaj nie ma kleju, tylko się to przykleja i nie można tego pompować przez cztery godziny. No, mam nadzieję, że nie będę musiał z tego korzystać nigdy. Ten poprzedni nigdy mi się nie przebił, więc nie powinno być tutaj ok, chociaż tamten był troszeczkę grubszy od tego. No ale powiedzmy, że taki komplet jest. Lepiej, żeby był, niż aby go nie było. No więc idziemy go sprawdzać, jak on wygląda po napompowaniu i jak go w ogóle się pompuje. Tak wygląda materac rozłożony, ale jeszcze nie napompowany. Jak widać, jest nieco większych rozmiarów, no bo wiadomo, jak się napompuje, to się trochę skurczy. Samo składanie materaca jest dosyć proste. Wystarczy dać na pół i znowu na pół i zrolować. Bardzo szybko się to robi. Więc czas, aby to napompować.
Materac napompowany jest od tej strony, gdzie jest ciemny kolor. No i oczywiście tu jest te pompowanie. Tak wygląda po drugiej stronie, czyli kolor zielony. Mamy tutaj markę. Jeśli chodzi o wymiary, to długość sto dziewięćdziesiąt centymetrów, szerokość sześćdziesiąt sześć centymetrów, no i grubość około sześć centymetrów. No jak widać, jest równomiernie wszędzie taka sama szerokość. Nie ma tutaj właśnie takiego zwężanego, jak w niektórych materacach występuje. No oczywiście tamten jest troszeczkę zazwyczaj lżejszy od tego, no ale sądzę, że dla wygody taki jest zdecydowanie lepszy. No takie popularne powyżej pięćdziesięciu centymetrów przeważnie mają pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem centymetrów. Tutaj niby te kilka centymetrów więcej, ale jest zdecydowanie lepszy komfort. Ręce nam nie opadają tak powyżej, poza zasięg materaca jest po prostu zdecydowanie według mnie lepiej. No ale te kilka centymetrów właśnie szerzej, do tych sześćdziesięciu sześciu centymetrów, no materac troszeczkę po prostu więcej waży niż ten standardowy. No ale dla wygody warto mieć troszeczkę wagę większą. Materac leciutki, w zależności jak sobie tam napompujemy, można go sobie bez problemu przenosić. Grubość w tej chwili taka. No w zależności oczywiście jak napompujemy, w formie takich kwadracików. No można jeszcze dopompować więcej, będzie trochę twardszy, no ale jak tam kto woli. Aby było bardziej twardo lub bardziej miękko. Zaraz pokażę, jak to jest, jak będę na tym leżał i gdzie będzie moja ręka leżała na tym materacu, czy może poza materacem.
Bardzo komfortowo się na tym materacu leży. Zdecydowanie lepiej niż w tym moim akurat starym, gdzie był węższy. Tu spokojnie ręce jedna jak i druga leży bezpośrednio na materacu, a nie tam minimalnie poza materacem. Na długość też jest dobrze. Ja mam metr osiemdziesiąt trzy, więc jest w porządku. Jeszcze można sobie dodać poduszkę. Mam dmuchaną, więc będzie idealnie zgrana z tym materacem. No a teraz zobaczymy, jak szybko powietrze z takiego materaca uchodzi. No to wypuszczamy z niego powietrze. Tu wystarczy nacisnąć do środka, chwilę przytrzymać. No i większość powietrza uciekła w mgnieniu oka. Jak tu widać, jest taka membrana. No już praktycznie całe powietrze. Wystarczy tylko to teraz zwinąć. Cena i oczywiście gdzie ja go sobie kupiłem. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.